Dzień dobry. Przechadzam się ulicą w Amsterdamie i chcę pokazać, jak wyglądają tutaj ścieżki rowerowe. W wielu miejscach ścieżki rowerowe są takie właśnie szerokie, wyraźnie oznaczone i respektowane przez pieszych, i rowerzyści czasami nawet się złoszczą, dosyć głośno zresztą, na pieszych, jeśli ci wejdą na, na taką ścieżkę, no bo przecież to jest wszystko dobrze oznaczone i tak dalej. I tych rowerów, tych rowerzystów w Amsterdamie jest bardzo wiele, wielu. Na, wszyscy tutaj jeżdżą na rowerach różnych, najróżniejszych, elektrycznych, tradycyjnych. Tutaj widzimy jakiś rower taki zbajeżony trochę. Ludzie jeżdżą też, o proszę, bardzo dobrze, właśnie takimi motorka, motorkami, skuterami również po tych ścieżkach zupełnie legalnie. Wczoraj byłem świadkiem scenki, że wieczorem jakaś dziewczyna jechała rowerem bez oświetlenia i natychmiast nie wiadomo skąd się pojawiła policja i zatrzymała tą dziewczynę. Nie przysłuchiwałem się, nie wiem, czym się to skończyło, ale jak widać, jak widać tutaj Holendrzy przez, e, starają się, żeby, żeby to wszystko wyglądało w taki cywilizowany sposób. Mm, zacząłem mówić, że różnymi rowerami jeżdżą Holendrzy. E, widziałem dużo takich rowerów z... <laughs> Tutaj towarowe jakby rowery jadą. Widziałem e, takie rowery mm, przystosowane, wręcz kabiny przystosowane do przewożenia e, dzieciaków. E, to jest taki, taki, e, taka budka z przodu i rowerzysta po prostu pcha coś takiego. No, także najróżniejsze rowery, wszyscy tutaj jeżdżą, jak, jak widać, kobiety, mężczyźni w różnych strojach. Po prostu to jest najpopularniejszy środek transportu w, w Amsterdamie i prawdopodobnie, tego nie wiem dokładnie, ale z tego co słyszałem, to również w całej Holandii. Tak. No i można sobie tutaj popatrzeć. Zbliżamy się do stacji centralnej i taka wręcz autostrada rowerowa prowadzi do centrum miasta.